Przed obejrzeniem zapoznaj się z treścią opisu bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy film niewłaściwie zrozumiany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Na początku nie było nic, poza echem w ciemnej wszechnocy. Wszystko było niczym, a nic było wszystkim. Trwało to nieskończoność czasu. Tyle, ile nie da się policzyć na palcach jednej ręki. Jednak w tym wszystkim i niczym nagle pojawiło się coś. I wtedy
George loved to watch Mummy work on the computer.
Jetzt geht's los! Jetzt geht's los!
świat rozpoczął się od Złotej Ery, jak przystało na nowy, wspaniały świat. Początkowo został on zasiedlony przez Tytanów, którym zasada nawet Salomon z pustego nie naleje była nieznana, więc stworzyli wszystko, co ich mózgi wykreowały, z niczego. Tak powstał ich własny świat. Część tych starożytnych budowli można było oglądać i w późniejszych erach, a niektóre możecie zobaczyć na tym materiale. Oto Moria. Utworzył ją podziemny krasnoludzki tytan Wojna 2000. Została ona otoczona niezniszczalnym murem, którego nie da się przeskoczyć. Wielu próbowało, nikomu się nie udało. Tych kilka podziemnych komnat pokazuje piękno najstarszej epoki tego świata. Momentem ważnym dla Złotej Ery było pojawienie się świątyni bogini Ilias, założonej przez tytanów Kristako i Liptona Leona. Jej unosząca się w powietrzu świątynia pokazywała przepych, z jakim tytani budowali w tych czasach. Złoto, szlachetne kamienie, kwarc, czyli najpiękniejsze surowce.
W pewnym momencie doszło jednak do konfliktu pomiędzy kapłanami Ilias i innego kultu pochodzącego z innego świata, Lewosławia. Prawie doszło do wojny, jednak sztuka dyplomacji na szczęście się sprawdziła i od tamtego momentu obie religie żyły ze sobą w pokoju. Jego symbolem była ogromna świątynia zakonników Lewosławia, która była miejscem spokoju i tolerancji. W końcu musiał nadejść jednak moment upadku cywilizacyjnego tytanów. Ich wytwory się starzały i niszczały, a do świata zawitali śmiertelnicy. To jednak...
To jest Adam. Adam przez swoją dysgrafię ma problemy w szkole. W domu natomiast spędza całe popołudnia pisząc, sprawdzając i poprawiając swoje wypracowania. A to jest Jakub. Jakub otrzymuje same dobre oceny. Szybko odrabia prace domowe, a w wolnym czasie czyta książki i gra na komputerze. Zeszyt Adama nasiąka tuszem i jest pełen kleksów. Zeszytu Kuby nie przebija atrament, a papier jest śnieżno-biały. Adam ciągle musi kupować nowe zeszyty. Kuba od miesięcy nie zmienił kajetu. Zapytacie pewnie, skąd ta różnica? Otóż Jakub używa zeszytów w linie firmy Papierniks. Bądź jak Jakub.
Zeszyt w linie. Koniec kompleksów. Już nie zrobisz kleksów. Sprawdź też inne linie naszych produktów.
Nazywam się Diego. Wewnątrz bariery powstały trzy obozy. Największy i najstarszy jest tak zwany stary obóz. Gomez i jego ludzie kontrolują kopalnię, a tym samym cały handel ze światem zewnętrznym. Raz w miesiącu król przysyła nam wszystko, czego potrzebujemy. Mamy staruszka w garści. Kapujesz? Przysyła nam broń, chleb, mięso, wszystko. W zachodniej części kolonii znajduje się nowy obóz. Rezydują tam magowie, którzy myślą, że uda im się wysadzić barierę, jak tylko zbiorą dostatecznie dużo rudy. Próbują się stąd wydostać za wszelką cenę. Wygląda na to, że jeszcze trochę poczekają. No i są jeszcze świry z sekty na wschodzie. Ich obóz znajduje się na środku bagna. Oni z kolei czekają, aż ich bóstwo pomoże im się stąd wydostać. Na twoim miejscu nie traciłbym czasu na zadawanie się z szaleńcami.
Diego, wyjdź z mojego pokoju w tej chwili. Dobra, bardzo was przepraszam. Słyszałem, że Diego opowiedział wam o obozach, tak więc teraz od tych obozów trochę odejdźmy i polećmy trochę w inne miejsce. Daleko za morzem powstała nowa kraina, królestwo. Jest to siedziba króla, dawnego tytana, teraz władcy absolutnego. Osiedlił się on w wieży kalifa, zbudowanej na cześć sławnego miliardera i jego drużyny piłkarskiej sułtanów.
Odbudował również wioskę zniszczoną przez pierwszych osadników i dał ją we władanie czarodziejowi Misiowi. Teraz wróćmy do wydarzeń odbywających się w śmiertelnych obozach, gdzie po raz pierwszy pojawiła się groźba upadku. Płatny zabójca, niejaki Leo Kostne Serce, zaczął siać pogrom wśród ludzi starego obozu, mordując parokrotnie Sosnowicza. Wtedy jednak magom z nowego obozu zniknęła pszenica i doszło do tragedii. Rozpętała się wojna. Magowie oskarżyli resztę obozów o kradzież i jednocześnie poprosili króla o pomoc. Król, aby zaostrzyć konflikt, wysadził nowy obóz i utworzył inkwizycję, która działała na ziemiach, które zostały po wybuchu. Inkwizycja miała szerzyć sprawiedliwość. Nie podobało się to jednak mieszkańcom starego obozu, którym padł handel, którzy utworzyli ruch oporu i rozpoczęli walkę ze stanem wojennym. Leo Kostne Serce, wynajęty przez inkwizytorów, siał postrach i mordował. Doszło do wielkiej bitwy. Brał w niej udział takie persony jak Christako, Magowie, Gandalf Szary, Kubuś Puchatek, Tata Świnka i Leopold. Bitwa była krwawa. Z ważniejszych wydarzeń warto pamiętać poświęcenie Mateusza i bana dla Leopolda. Ostatecznie na serwerze zapanował pokój, król zwyciężył tę bitwę, dał niepodległość obozom, dał pszenicę magom i wrócił do siebie. W dzisiejszych czasach świat ten nie jest już dostępny do oglądania, a jego historia jest zapisana na tym filmie. Tymczasem pod tym adresem można znaleźć teraz inny świat o tematyce Władcy Pierścieni i tolkienowskiej tak ogólnie. Serdecznie zapraszam i mam nadzieję, że film się spodobał. Do zobaczenia.